Cześć, witam was wszystkich w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy. Dzisiaj filmik taki informacyjny, e, jak widzicie, znowu niestety Moab z A C R. Tak wiem, już mam mnóstwo tych Moabów, ale wiecie co, muszę poczyścić bibliotekę, bo nie mam miejsca, nie mam miejsca w bibliotece, a nie chce mi się nagrywać tych gameplay. E, nie chcę nagry-, nagrywać tych gameplay, wiecie, na dyski, potem dopiero je komentować, bo nie chce mi się po prostu. Jakoś, że ostatnimi czasy wbiłem, no, przez dwa dni dziesięć Moabów, właśnie niestety większość z A C R, no bo ja próbowałem double wbijać, także wiecie, no musi być ten A C R. To naprawdę mam mnóstwo tych Moabów, yy, i no muszę trochę poczyścić, a jeszcze mam stare Moaby właśnie z A C R-em, yy, no i muszę porzucać te, ale nie martwcie się, mam też ciekawy Moab jeden, właściwie nawet dwa ciekawe Moaby. Yy, także yy, nie będzie tylko A C R, A C R. Ten Moab to w ogóle jest jakiś tam odległy, dawny, nie pamiętam kiedy go wbijałem nawet. E, ale nieważne, dzisiaj filmik typowo informacyjny, bo chciałem coś przekazać, bo mi umykały te sprawy. Dzisiaj na polskim sobie przypomniałem właśnie, że mam o tym powiedzieć i zapisa-, zapisałem. Więc tak, ogólnie pierwsza rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, to e, chciałem was spytać, czy, czy mogę, czy wy byście, nie, nie wiem, czy by, czy by wam się to spodobało, albo lub też nie spodobało, e, że proszę o łapki w takim sensie, że wiecie, na przykład z C S a to szczególnie by się przydało. Że na przykład wbijam, że na przykład pytam się was trzydzieści mapę, trzydzieści łapek, to następny odcinek C S a, tak, dzisiaj wrzucam. E, wiecie o co chodzi, nie? Na kanale, na kanałach większości jest takie coś, tylko wiecie, ja nie za bardzo lubię te łapki, w sensie tak błagać o nie. E, i według mnie to jest ogólnie trochę fajna rzecz, bo ja wtedy wiem, że e, akurat to jest fajna rzecz, bo ja wtedy wiem, że ktoś chce to oglądać, tak? E, no i no i w takim wypadku to jest spoko. Ale jeżeli wy piszcie w komentarzu tak, łapki, myślnik, tak, łapki, myślnik, nie. No i tyle. Żebym ja wiedział. I jakaś tam treść komentarza na temat filmu, wiecie, co tam będziecie chcieli dalej. Następna rzecz, którą chciałem się spytać, to jest o grupę Facebook, dlatego że ktoś mi pisał, że znaczy na fan club na Facebooku. Wiecie, ja naprawdę nie chcę z ciebie robić jakiegoś celebryty czy coś z tymi fanclubami w ogóle, ale jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, to piszcie F B tak lub też F B nie, założę i będzie, będziecie mogli mnie lajkować, jak tam chcecie, bo ja wiecie, nie lubię Facebooka, ale okej, okay, założę i będzie, będzie właśnie Facebooczek dla was. I kolejna rzecz, którą chciałem się spytać, jest to grupa Steam, którą właściwie nie wiem, po co, wam się, po co właściwie się o nią pytam, bo to akurat jest niezłe, ale jeżeli byście chcieli, to piszcie tak samo Steam tak, Steam nie. I ostatnia rzecz, mnóstwo osób mi się pyta o słuchawki. Jakie kupić? Jakie ten, bo mi nie idzie. To kurde, jakie ty masz, że tak dobrze grasz. O Jezu. Co to, co to w ogóle jest yy, z tymi słuchawkami? Jakie kupić, jakie ten? Kupiłem takie, nie idzie mi coś tam. Ludzie, po, po pierwsze taka ważna rzecz jest. Nie, nie opierajcie się na słuchawkach. Nie opierajcie się na słuchawkach, naprawdę. To nie o to chodzi, bo yy, yy, po prostu musicie... Słuchawki to jest dodatek, tak? To nie jest tak, że słuchawki już, już napierdalacie, już wymiatacie, nie? Yy, więc yy, nie, nie sugerujcie się tylko słuchawkami, tak? Ja nie jestem, wiecie, masterem sprzętowym takim totalnym, że każde słuchawki wiem, które jakie są. Jeżeli czytacie opisy yy, yy, i ten, i patrzycie na opinię, no to sami możecie te słuchawki spokojnie sobie wybrać. No naprawdę, nie musimy się o takie rzeczy pytać. Ale oczywiście ja wam powiem, tak, czy te są dobre, czy te są słabsze. Jednak yy, su- nie sugerujcie słuchawkami. Ludzie, ja, ja część, dużą część moich moabów wbiłem na głośnikach, także naprawdę to nie jest tak, że to się opiera na tym. Jeżeli naprawdę chcecie yy, na deathmatchu, tak? Na deathmatchu chcecie powymiatać, yy, rozumiem, słuchawki dobre są potrzebne, nie powiem, że nie. Ja mam słuchawki za sto złotych, naprawdę nie narzekam, nie wiem, ja nie jestem audiofilem, nie czuję może, nie wiem, basów, czy tutaj mi bit nie skacze, nie wiem, jak to jest, ale naprawdę zacznijcie od gry, a potem dokupujcie słuchawki. Ok? To na tej zasadzie, dlatego że widzę, że mnóstwo osób mówi, no mam słuchawki chujowe, to do dupy gram, tak? No to tak, no to tak zbytnio, ja rozumiem, że to pomaga, tak? Ale na takich trybach jak właśnie wojna lądowa czy demo, dominacja, te słuchawki się do niczego właściwie nie przydają, ewentualnie czasami, ale spokojnie można wbijać ee, Moaby bez słuchawek na takich trybach. Ja tutaj też grałem na, prawdopodobnie na głośnikach i ten double moab, który wbiłem, e, też jest na głośnikach, także ludzie, naprawdę można robić wszystko, wszystko na głośnikach. Nie opierajcie się tylko na słuchawkach i nie, nie, uważ, nie myślcie, że to wam da sto procent skilla, bo to nie da wam sto procent skilla, to wam pomoże dobrze grać, a na początek to wy się weźcie za siebie i trenujcie sami po prostu swojego skilla. Ok, to było na tyle, dzięki za uwagę. Taki szybki film, taki dość nawet szybki moab, nawet nie wiedziałem. Policzę czas potem, może jakiś rekord czy coś, mój własny, personalny. No i cóż, to było na tyle, dzięki za uwagę i cześć.